Cześć, mam nadzieję, że dobrze minął wam tydzień. Pamiętajcie o zostawieniu łapek w górę, zasubskrybowaniu kanału, jeżeli spodobał wam się materiał. I pierwszym tematem, jakim się dzisiaj zajmiemy, jest 8 gwiazdek. I nie chodzi mi tu o gwiazdki Michelina, ale o ruch 8 gwiazd. Bo ponieważ ostatnio zdobył on trochę rozgłosu, mam nadzieję, że przedstawi trochę, naświetli wam, o co w tym wszystkim chodzi. Jak ktoś może jeszcze o tym nie słyszał, to w roku 2005 włoski komik założył swojego bloga, w którym opisywał różne założenia, w których potępiał korupcję, czy też mówił o tym, że powinno się bardziej postępować proekologicznie w rządzie, że rząd nie przykłada w ogóle do tego wagi. Na fali popularności swojego bloga założył on ruch 5 gwiazd. Ruch ten bardziej kierował się populistycznymi hasłami i przez to chyba za bardzo mu się nie wiodło i ostatnio można usłyszeć głosy, że ruch ten podupada. I tutaj w sumie przechodzimy do tego, skąd się wziął ruch 8 gwiazd w Polsce. Jak mówi sam inicjator ruchu 8 gwiazd dla serwisu na temat, ruch 8 gwiazd powstał na fundamencie złości. O co chodzi z tymi gwiazdkami? Nie będę już dłużej trzymał w niepewności, to ocenzurowane hasło jebać PiS. Jednak ruch 8 gwiazd nie ma jakichś aspiracji politycznych. Jak sam inicjator mówi, nie posiadamy formalnej struktury i nie mamy takich planów. Chcemy, żeby był to ruch całkowicie oddolny i wolny od strefy wpływów. Członkiem ruchu jest każdy, kto się za takiego uważa. A czym zainspirował się twórca ruchu 8 gwiazd? Zainspirował się monologiem słynnym Zbigniewa Stonogi, który po wygraniu przez wyborów parlamentarnych przez PiS chyba nie wytrzymał nerwowo i opublikował oto takie nagranie.
To powtórzę jeszcze raz. Wynik wyborczy KWW Stonogi to jest jakaś porażka. Ja myślę, że to polskie, kurwa, głupie społeczeństwo, te kurwa banda imbecyli, która głosowała na tych kurwów karakanów z PiSu, to jest jakieś kurwa nieporozumienie.
I ruch 8 gwiazd był w sumie... I ruch 8 gwiazd jest w sumie jedną z tych odnóg tego, co zaprezentował Zbigniew Stonoga, a był on, można powiedzieć delikatnie, że lekko wkurzony. I z tego wkurzenia i z tej złości, które w sumie przelały się na polskie realia, na polskie społeczeństwo, powstało w internecie miejsce, w którym można się dzielić różnymi memami, czyli powstał fanpage ruchu 8 gwiazd, który przyciąga młodych ludzi, którzy czują się bezradni, czują złość w sobie i są wkurzeni na to, że są co chwilę obrażani przez polski rząd. Strona na Facebooku punktuje hipokryzję rządu, wstawia różne memy, wstawia zdjęcia swoich czytelników. Więc w skrócie mówiąc, przyciąga młodych ludzi. Jeżeli chodzi o rozgłos, to akcja to w sumie nie ma jakichś wielkich zasięgów, nie jest tak, że cała Polska o tym słyszała. Jednak po ostatnim chyba kawałku tego Hemingwaya, który opublikował, można powiedzieć, że akcja ta zdobędzie jeszcze większy rozgłos i coraz więcej ludzi zacznie o niej mówić.
Jeżeli ktoś jeszcze nie słyszał tego kawałka, to szczerze polecam.
Mój kraj wyszedł z klatki, teraz się mota. W moim krajem może rządzić byle miernota. W moim kraju ta oświata to jest ciemnota. Z jednej strony jarmarka, z drugiej Europa.
Na końcu kawałka właśnie możecie zobaczyć 8 gwiazdek, które jak już wiemy czym jest i co mówi. 8 gwiazdek można powiedzieć stało się tym samym czym dla subkultury hip-hopu, czy subkultury blokerskiej HWDP, czy JP na 100%. Pod postacią 8 gwiazdek przemyca ono jakieś głębsze hasło, przemyca ściśle określone hasło, jakąś wspólną ideę, która wyraża jakiś wspólny pogląd. Transparenty z 8 gwiazdkami wychodzą nawet poza internet, bo można było się spotkać z tymi gwiazdkami na wiecu zarówno Andrzeja Dudy, jak i wiecu Rafała Trzaskowskiego. Nawet ktoś dał taką kartkę z 8 gwiazdkami Andrzejowi Dudzie, który ją podpisał. No bo w sumie czego oczekiwać po Andrzeju Dudzie, jak nie podpisywania karteczek?
Panie prezydencie, mogę prosić?
Super, dziękuję pięknie.
Ważne, że jest. Słucham? To jest nawiązanie do programu pana Żółtka. Mam nadzieję na zrealizowanie jego pomysłu.
Na jednym również z wieców widać, jak jacyś młodzi ludzie, prawdopodobnie z wykopu, trzymali właśnie hasła, czy te hasła, trzymali transparent z 8 gwiazdkami.
Najbardziej możliwej dla nas wszystkich do oceny, pokazuje swoje miejsce, jakie zajmuje w polityce międzynarodowej, ale przez to Polska. Ten wizerunek jest mocny, ten wizerunek jest trwały i ten wizerunek przede wszystkim.
I oczywiście admini ruchu 8 gwiazd nie wiedzą nic o takich akcjach, bo są to spontaniczne, oddolne akcje tworzone przez młodych ludzi. Więc nie można się dziwić, że to nie jest w ogóle koordynowane. Moim zdaniem fajnie widzieć takie zaangażowanie wśród młodych ludzi, którzy w sumie ostatnio dosyć mocno obrywali w ostatnim czasie, w ostatnich wyborach, w ostatnich latach, za to, że nie udzielają się politycznie, za to, że nie można powiedzieć, że biorą czynny udział w głosowaniach. A jednak w ostatnich latach coś się zmieniło, bo można tutaj przedstawić przykład strajków klimatycznych, a dodatkowo właśnie dochodzi ten ruch 8 gwiazd. I ja to bardzo szanuję. Drugim tematem, jakim się zajmiemy, jest katastrofa w Dolinie Baryczy, o której może niewiele ludzi słyszało, bo w sumie ten temat nie jest zbyt medialny. Dolina Baryczy jest to jedna z pereł polskiej przyrody. W Dolinie Baryczy, czyli w Parku Krajobrazowym, znajduje się 5 rezerwatów, w tym będące mekką polskich ornitologów, amatorskich i zawodowych Stawy Milickie, które w okresie lęgowym mają przeogromną masę różnych rodzajów, różnych gatunków zwierząt. I sam już w sumie planuję od jakiegoś czasu wyprawę w te rejony, bo To jest przepiękny rezerwat przyrody. Jednakże 1 lipca 2020 roku łowiący ryby w Baryczy wędkarze zauważyli, że coś z wodą jest nie tak. Że woda ma czarny kolor i cuchnie przeokropnie, jakąś rozkładającą się materią organiczną. Jak mówi nawet jeden z mieszkańców Milicza, woda była czystsza, teraz to normalnie smoła płynie. Zanieczyszczenie objęło 60 km odcinka Baryczy. Jest to przeogromny teren. I mogły tam zginąć w sumie wszystkie ryby i wszystkie inne zwierzęta wodne. Bo jak się okazało, według analizy WIOŚ-u, czyli Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska, analiza wskazała, że nie ma tam praktycznie kompletnie tlenu. Woda jest praktycznie beztlenowa. Jak mówi sam burmistrz Milicza.
My na pierwszy rzut oka widzimy, że ta sytuacja jest fatalna, że woda nie nadaje się do tego, aby uprawiać turystykę, a więc nie korzystajcie z kajaków, chociaż będzie dziś i jutro ładna pogoda. Nie wybierajcie się na łowienie ryb. Niestety ani my, ani Policja Wielkopolska nie wiemy, co było przyczyną tego zrzutu, który dzisiaj spowodował, że możemy powiedzieć, Barycz jest rzeką martwą. Nie ma tam życia, nie ma ryb.
Minęło już ponad 12 dni, a dalej nie wiadomo, co jest w sumie przyczyną tej katastrofy ekologicznej. Skąd się to wszystko wzięło? Dlaczego woda jest czarna? Skąd to wszystko spływa? Ale są takie trzy hipotezy, które mówią, sugerują, co mogło się wydarzyć. 1. Do Baryczy dostały się ścieki z chlewni z okolic Odolanowa. 2. Źródłem zanieczyszczeń są rozmyte przez deszcz pryzmy nawozów organicznych z okolicznych farm, z okolicznych terenów rolniczych. 3. Zrzut ścieków z oczyszczalni miejskiej ścieków z Odolanowa. I tą trzecią wersję dementuje burmistrz Odolanowa. I tutaj w sumie przychodzi ta jedna ze smutniejszych rzeczy, bo minister środowiska Michał Woś kompletnie nie reaguje w tej sprawie, kompletnie ma w dupie to, co się tam dzieje. Na stronie ministerstwa można zobaczyć, że najświeższymi informacjami, jakimi są, to można znaleźć informacje o tym, jak zostali uhonorowani pracownicy Straży Pożarnej, czyli strażacy, którzy ratowali Biebrzański Park Narodowy. I to jest jedna z najbardziej aktualnych rzeczy, jaką tam możemy znaleźć. W ogóle nie interesuje ich Dolina Baryczy. Jednak posłowie i posłanki zarówno Partii Zielonych, jak i Lewicy ciągle zwracają uwagę i każą reagować. I oczywiście jesteśmy w trakcie kampanii i w sumie prezydenta kompletnie to nie obchodzi, Ministerstwo Środowiska również. Chodzi im tylko o to, żeby prezydent Duda miał następną wygraną w wyborach. Kompletnie nie interesuje ich Dolina Baryczy. Bo niestety nie jest to tak temat bardzo medialny jak Biebrzański Park Narodowy. I o tym, że dba o polskie środowisko, tak naprawdę ma to w dupie, bo co innego czyny, A co innego ich hasła, które cały czas głoszą od 5 lat, bo ciągle tylko mówią, że polski węgiel jest najważniejszy, że wycinki lasów nie ma tak strasznie dużo, jak każdy mówi. A co innego czyny i akcje, jakie możemy zobaczyć, pójść do lasu i zobaczyć, że wszędzie są wycinane na potęgę drzewa, że nikt kompletnie nie interesuje się Doliną Baryczy, a Biebrzański Park Narodowy w sumie został uratowany tylko dzięki pomocy darczyńcom. A jedynym postulatem ekologicznym chyba Andrzeja Dudy to jest to, że da Stawy Plus, czy tam Oczko Wodne Plus.
I wreszcie ochrona zasobów wody. To, szanowni państwo, program retencji. To,
No i tak jak już mówiłem, nie jest to temat tak bardzo medialny jak Biebrzański Park Narodowy, niestety. Bo jest to temat warty bardzo uwagi, bo jest to cenny rezerwat przyrody, park krajobrazowy, który jednak trzeba ocalić. A takie zanieczyszczenia, które wpłynęły do Biebrzy, to jest coś niewybaczalnego. I że dalej nie znaleziono sprawcy i kto jest temu winny, to już kompletnie inna sprawa. A wy co sądzicie na ten temat? Po pierwsze, moje pierwsze pytanie, co sądzicie o ruchu 8 gwiazd? Czy dołączycie się do tego ruchu, czy również popieracie takie ruchy oddolnie? A druga sprawa, drugie moje pytanie, czy co sądzicie, czy słyszeliście w ogóle o sytuacji, jaka się dzieje w Baryczy? A tymczasem ja się będę z wami żegnał i do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że spodobał się ten materiał, zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie kanał. A tymczasem do zobaczenia. Cześć!